Tak, witam. Musimy wiedzieć, co masujemy. Tak jak mówiłam, pierwsze na zewnątrz, do góry i aż do płatka to jest obrąbek. Jeżeli dotkniemy ucha i podniesiemy płatek, to mamy bruzdę i tu zaczyna się płatek. Płatek może być luźniejszy, może być tu przy głowie przyrośnięty, niemniej jednak to mamy całą naszą twarz. Na obrąbku mamy punkty ogólne, ale tu jest wzgórze Darwina, tu bardzo ładnie widać. I wzgórze Darwina ma na sobie punkty wznoszące się yang wątroby. Czyli masując wzgórze Darwina, my uspokajamy kobiety. No bo komu się wznosi yang wątroby? Kobietom. Ale to jeszcze nie wszystko. W dole łódkowatym, naprzeciwko wzgórza Darwina, leży bruzda alergiczna. Więc jeżeli ktoś ma alergię, my możemy masować dokładnie to miejsce. Co my tu jeszcze dobrego mamy? To jest obrąbek, to są punkty o działaniu ogólnym. Będziemy masować. Dalej całe ucho grobelka dzieli na trzy jamy. Grobelka to jest to wypukłe do przodu, która ma dolną odnogę i górną. I grobelka dzieli na dół małżowiny usznej, dół trójkątny i dół łódkowaty. W dole łódkowatym, jak już o nim mówimy, leży nasza kończyna górna. Ramię, łokieć, obojczyk, tu leży punkty szyi, obojczyk aż do palców ręki i dłoń, ponieważ dużo umie i należy tylko do nas, jest przedstawiona prawie połową dołu łódkowatego. Jeżeli popatrzymy na obrąbek, to w środku my mamy punkt zerowy. Punkt zerowy to jest jedyny punkt, gdzie nerw błędny, 10. para, wychodzi na zewnątrz i kontaktuje się z naszymi, a w środku kontaktuje się ze wszystkimi naszymi narządami wewnętrznymi. Więc jeżeli chcemy wpłynąć na nasze narządy wewnętrzne, to możemy punkt zerowy i okolice punktu zerowego bardzo intensywnie masować. Drugi punkt o działaniu ogólnym znajduje się w dole trójkątnym i to jest Shenmen, który leży na dwusiecznej dołu trójkątnego. A na przedłużeniu Shenmen to jest brama naszej jaźni, naszego ja, bo Shen to jest to, czym my jesteśmy, mieszkając w ciele, i punkt Shenmen to jest brama tego wyższego, co schodzi z nieba na człowieka i zaczyna się nowe życie, tak? Więc to jest to nasze Shen. I dalej na przedłużeniu leży punkt ginekologiczny, punkt seksualny, który leczy wszystkie narządy miednicy i u mężczyzn, i u kobiet.
Jeżeli my mówimy dalej o anatomii, to oczywiście na grobelce znajduje się kręgosłup. Ponieważ na uchu ten człowiek leży głową w dół, bo to jest twarz na płatku i cała twarz znajduje się tu na płatku, oczy, jama usta, nos, bardzo ważny płatek, to oczywiście kręgosłup szyjny zaczyna się na dole. A jeżeli zaczął się kręgosłup szyjny, my musimy zejść z skrawek, wcięcie międzyskrawkowe i przeciwskrawek. Wcięcie międzyskrawkowe może być europejskie, jednogarbowe i dwugarbowe. Europejskie to takie wypukłe, a tu mamy jeden garb i drugi garb. I akurat tu też w tym wcięciu znajduje się punkt numer 6, nosowo-oczny, czyli problemy nosa i problemy oczu my też możemy tu masować. A jeżeli by skrawek był jednogarbowy, to tu znajduje się jaki punkt? Tu znajduje się jaki punkt? Tu znajduje się ten sam punkt na szczycie. I jeżeli będziemy przemasowywać skrawek, już sekundkę wyłączymy telefon, nawet już nie dzwonię przed tym, jak przemasowywać. Jeżeli będziemy przemasowywać skrawek, odłożymy tam, to na zboczu, który jest schodzący z tego punktu, w skrawku jednogarbowym lub na szczycie drugiego garbu znajduje się trzeci punkt o działaniu ogólnym, punkt sympatyczny. Więc masując skrawek, szczyt skrawka, my też masujemy punkt sympatyczny. Dalej mamy wcięcie międzyskrawkowe, gdzie leży nasz układ endokrynny i przeciwskrawek, i to jest obszar naszego mózgu. Więc jak najbardziej wszystkie funkcje, wyższy układ nerwowy, to jest przeciwskrawek. A i na szczycie przeciwskrawka znajduje się też punkt snu. Jak ktoś ma problemy ze snem, to masaż przeciwskrawka jest bardzo istotny. Po bokach od punktów układu endokrynnego my znajdujemy punkty oczne. Więc jak będziemy masować układ endokrynny, góra, dół, góra, dół, to jeżeli masujemy na boki, to będą punkty oczne. Tak? I dalej wchodzimy głębiej. Czyli kończyna, wracamy na grobelkę, kończyna dolna, czyli noga, będzie leżała na górnej odnodze grobelki. Czyli idzie kręgosłup, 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 każdy jego oddział od szyi aż do końca. I mamy tu taki trójkąt, który jest między ciałem grobelki, szczytem grobelki i odnogami górną i dolną. I tu znajduje się punkt lędźwi, punkt cieplny, czyli przymasowując ten trójkącik, my bardzo dużo uzyskujemy, jeżeli chodzi o ukrwienie i unerwienie nóg i o lekkość w tych nogach. Jak najbardziej. To nie oznacza, że obrzęki limfatyczne leczymy tylko masażem ucha, ale masaż uszu w tym bardzo pomoże. Patrzymy dalej. Dalej mamy dolną odnogę grobelki, gdzie mamy dalszą część kręgosłupa i tu widzimy kręgosłup szyjny jako tako, kręgosłup piersiowy też jako tako. Tu mamy wypłaszczenie w lędźwiach, czyli tu jest problem. I dalej mamy gorsze ukrwienie, bo też to widzimy, bo jest tak trochę biało.
No i patrzmy. Jeżeli wchodzimy głębiej, to mamy linię splotów. Linia splotów znajduje się dokładnie pod grobelką. Czyli jeżeli będę masować i przychodzę tu paznokciem góra, dół, góra, dół, to masuję sploty nerwowe wszystkie, od szyjnego aż do samego końca. A 2 mm bliżej do środka my mamy linię, to bardzo ładnie widać, bo ja tu pokazuję wszystko paznokciem, to jest linia narządów wewnętrznych. I na poziomie, bo tu mamy obrąbek, czyli na poziomie tej prostej linii od obrąbka w środku do grobelki, my zaczynamy punkt śledziona, punkt wątroby, my mamy dalej zapalenia wątroby, mamy trzustkę, z tym, że na przykład trzustka znajduje się po lewej stronie, tak jak leży, a w tym samym miejscu po prawej leży pęcherzyk żółciowy. I dalej mamy nerki, no i ta prostata, która u Tereni bolała, tak?
Ja bardzo bolała.
Bardzo bolała prostata. Dalej, jeżeli wyjdziemy bardzo głęboko do środka, to jest taki punkcik, to to jest punkt serca. A po bokach leżą oskrzele i płuca, więc masując głęboko jamy, nie wchodząc głęboko do przewodu słuchowego, my mamy płuca, oskrzele i mamy serce, więc to też przemasowujemy. No oczywiście, co u nas tu jeszcze jest ważne? Układ endokrynny, oczy. Jeżeli będziemy masować skrawek, tak troszeczkę, tak między palcami, nie mówię o szczycie, to mamy punkt głodu i pragnienia i to są genialne punkty na odchudzanie, gdzie na kursie akupunktury ucha pełnym wkładamy tam igły stałe i odchudzamy pacjentów. Naprawdę zmniejsza się apetyt, zmienia się apetyt, ma to sens. No, akupunktura ucha dlatego jest ważna, bo masaż jest dobry, wiadomo, pacjent wychodzi z gabinetu i już ten czynnik nie działa tak, jak zrównoważyliśmy, on sobie coś zepsuł. Ale w uchu my możemy nie tylko nakłuwać ucho w gabinecie, my możemy dać igły intradermalne, takie, których będziemy się uczyć też w Akademii Akupunktury Kosmetycznej, żeby likwidować zmarszczki na 7 lub 14 dni. No i to, co chciałam jeszcze pokazać, i wtedy leczenie odbywa się w domu. To mamy tu bruzdy, o której mówiłam, terenie nadciśnieniową. Więc masując ucho bardzo starannie i symetrycznie, my pracujemy na całym ciele, my pracujemy na 10. parze, czyli na nerwie błędnym, my pracujemy na wszystkich narządach i to jest tak, że jeżeli my działamy na obszar projekcji, a tych obszarów projekcji jest bardzo dużo. Na języku, no to z językiem nie pracujemy. Na tęczówce, no to też trudno ją nakłuwać, jest za rogówką. Ale na uchu, na brzuchu, na stopie, na dłonie, bo ciało przygotowało na nosie, ciało przygotowało bardzo różne mapy ciała, to my wpływamy na cały narząd. I diagnoza ucha polega na tym, że jeżeli punkt jest bolesny, to znaczy, że problem jest nie z tym punktem, punkt jest wtórny. Ciało sygnalizuje na zewnątrz, pomóż mi, pomóż mi. Problem mam z wątrobą i wtedy wszystkie punkty na wątrobie są bolesne.
Pomóż mi, pomóż mi, mam problem z kręgosłupem szyjnym. I wtedy działając na ten kręgosłup szyjny, my możemy spowodować uczucie ciepło, większy komfort i pacjent w trakcie zabiegu mówi, o, szyję mam lepszą, coś się podziało. Więc tu na przykład my możemy sprawdzić, czy teraz jak nasza koleżanka podniesie się z łóżka, czy lędźwia będą lepsze, będą cieplejsze, będą przyjemniejsze. No oczywiście, że jeżeli ona zgłasza, że ten problem jest, ja najpierw pytam, czy boli i później pytam, czy jest taki problem. Jeżeli mówi, że nie, to nie, trudno. Jeżeli mówi, że problem jest, jak tam z problemem? Problem mamy? Mamy. To ja poproszę od razu 0, może 0,12 na 15, muszą być jakieś takie igiełki tam, 0,18 na 16. W drugą stronę i z boku jest napisane. I my od razu za moment nakujemy, żeby zobaczyć po pół godzinie, czy będzie lepiej. A w tym czasie będziemy oglądać co? Medowanie twarzy. Zgadzamy się? Ułożyła się po raz czwarty, bo ja o tej anatomii mówię pokazując. Układa się? Nie, nie, nie. Ja przyniosę. My dziękujemy. My szanujemy.